Może pani nagrać rolkę ze słowem does, proszę? Było dużo tych rolek, ale jedziemy jeszcze raz. Masz pytanie. Do you read books? Czy czytasz książki? Do you speak English? Czy mówisz po angielsku? Widzisz, masz do you, do you, do you. Tłumaczysz to jako czy coś tam robisz, right? Masz dujanie. Do you like me? Czy mnie lubisz? Na przykład. Right. A teraz jeśli chcesz zapytać, czy ona mówi po angielsku, tu będziesz miał does. Does she speak English? Czy ona czyta książki? Does she read books? Czy ona mnie lubi? Does she like me? Right? Czyli do trzeciej osoby w pytaniach w czasie teraźniejszym present simple dajesz does. To tak brzmi strasznie gramatycznie, ale po prostu zapamiętaj, że do trzeciej osoby w pytaniach masz does.